Czym jest kwas hialuronowy? Kwas hialuronowy naturalnie występuje w organizmie człowieka, a największe jego ilości zlokalizowane są w ścianach naczyń krwionośnych, skórze, mazi stawowej oraz ciele szklistym oka. Swoje niezwykłe właściwości zawdzięcza zdolności wiązania bardzo dużych ilości wody. Kwas hialuronowy pełni istotne funkcje, między innymi chroni skórę przed wnikaniem bakterii oraz bierze udział w dystrybucji składników odżywczych do tkanek i chrząstek. Związek z powodzeniem stosowany jest nie tylko w medycynie estetycznej. W ostatnich latach on zdobył znacznie szersze zastosowanie. Ze względu na doskonałe właściwości wiązania wody daje świetne efekty w profilaktyce oraz łagodzeniu objawów choroby zwyrodnieniowej stawów. Początkowo stosowano wyłącznie zastrzyki z kwasem hialuronowym w kolano. Obecnie z powodzeniem wstrzykuje się go także w stawy skokowe, biodrowe, ramienne oraz mniejsze stawy dłoni i tego typu miejsca. Ja zalecam swoim klientom e, robić nie zastrzyki, bo oni działają tylko na jeden konkretny staw i trzeba zrobić minimum trzy takie zastrzyki, tak żeby dostać jakiś efekt. E, ja proponuję swoim klientom e, pić płynny kwas hialuronowy. E, on e, daje efekt kumulacyjny oraz e, pozwala naszemu organizmu zacząć właśnie produkować własny kwas hialuronowy i działa na wszystkie stawy jednocześnie, a nie tylko na jeden staw. To jest jego zaleta.